Pion do przodu tutaj. Jak to zabieram, on wjeżdża tutaj wieżą. Jak tego nie zabieram, to on może mi to zabrać, albo może do przodu. Ten koń jest cały czas tutaj. Dobra, ja... Kurde, no nie lubię, ale weźmy, wygońmy ci tego konia, Gucio. Zobaczmy, co ty zrobisz. Zatańczymy. Gaci dance. Mam dużo mniej czasu od niego. Muszę szybciej się ruszać. Aha. Gucio zaczyna mi... O, dobrze, dobrze, on zaczął myśleć. On zaczął myśleć, zaczął liczyć, to znaczy, że zaraz się przeliczy. Bardzo dobrze. Oj, dobrze, dobrze. Gucio wreszcie więcej spędza czasu nad ruchem. Uciekł tym koniem, dobra, rozumiem. Ja mogę tutaj pusznąć głębiej sobie otworzyć. On tego nie może zabrać. Może koniem to zabrać ewentualnie. No oczywiście, że... Kurde, mogę mu gońca zabrać. Gucio! Gucio! Nie! Nie, chłop troluje. Chłop content robi. To jest niemożliwe, żeby Gucio po tych wszystkich treningach zdawił. Ja miałem cztery treningi tylko. Biedny Szachuś się rozchorował na sto pięćdziesiąt cztery treningi. No nie, nie mo... Nie! <laughs> Nie! O nie, a Jezu. Najgorzej, że ja to przegram i tak. Ja to przegram mimo tego hetmana do przodu. Ja o tym wiem, że ja to przegram. Jezu, żeby teraz to jakoś głupio nie wypierdzielić. Co się stało właśnie? No tak, zabrałeś to. Ja ci mogę zjeść to teraz, albo mogę w ogóle się o tak złapać. Czekaj. Jak ja ci to zabiorę, czy to jest darmówka? Weźmy, idziemy na wymiany dalej. Dobrze. Mhm. Gucio! Ale ty niczym tego nie bronisz przecież. Co się tutaj dzieje? Czy jestem w ukrytej kamerze? Ja nie wierzę. Dobra, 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 stop. Bo zaraz się za bardzo ucieszę i przegram. Zabierzmy sobie, jak on mi to zabierze, to w sumie, nie no, to jest spoko, to sobie stoi w miejscu, to jest okej. Okay. Ja sobie mogę pozwolić na zabranie tego, no niby mogę. O Jezu, kusi, żeby zabrać mu to. Ale będę wtedy do przodu i tak. Będę i tak do przodu. I tak jestem do przodu. Zabieraj sobie to. X D. Smacznego. Smacznego, Guciu. Zjadaj sobie to. Okej.
I tak jestem plus sześć. Mhm, mhm. Okej, teraz ja cię szachuję w takim razie. Ty uciekłeś mi tutaj, rozumiem. To jest bezpieczne. O, fuck, fuck, fuck. Jak ja mam cię złapać, Gucio? Tym mogę uciec do przodu. Nie muszę się na razie tym przejmować, to jest okej. Mhm, goni za nim, goni, oczywiście. Łap gołębia, łap gołębia. Mm. Ale mogę tak obronnie zagrać. Już sobie tego nie weźmie. Mam minutę tylko. Okej, szach. Szach ponownie zaraz będzie. Muszę zacząć mu piony zjadać. Oczywiście, szach ponowny. Uciekam w bezpieczne miejsce. Teraz temu grozi. Spoczko. O, fuck. Ja mogę sobie zagrozić na przykład komu czemu. Nie mogę temu samemu, ja sobie temu zagrożę. Zjedz sobie to. Zjadaj, zjadaj, zjadaj. Co ty, Gucio, robisz? Przecież ja teraz to bronię automatycznie. Chłop pijany jest. Gucio się napierdzielił przed tego, przed streamem. Teraz oddałem gońca. Nie zauważył! Bogu! Jezu, Gucio, dziękuję ci, że nie zauważyłeś. Mhm, mhm. Pcha króla, rozumiem. I teraz tak, chłopie, co ja mam z tobą zrobić? Tego piona bronię. Mogę tego piona pchać do przodu, mam mało czasu. Muszę pchać piony do przodu. On chce to, on chce mnie zmatować, A S A P. Ale on nie ma za bardzo jak mnie zmatować. Powiedzmy sobie szczerze, chłop nie ma nie za bardzo jak zmatować, bo teraz szach zabrał oczywiście primów. O oh, fuck. Szach. Ja szachuję. Na skos. Szach. Monka S. Ucieka, dobrze. Do przodu pion. Mhm. Oh fuck. Musimy go tak zacząć łapać. Pierdzielony!
Jak mogłem tego nie zauważyć? Spartoliłem robotę. A, i to teraz tracę tego piona. Co ty robisz, Gucio? Uspokój się. Szach. Spierdzielaj stąd. Uh-huh. O tyż, o ty kurde. Nie przewidziałem, że możesz na skos mnie zbić. A pierdzielony Gucio na farcie wygrał. <laughs> Nie no, na farcie lepiej zagrał przeciwnik. Ale dobra, może mnie jeszcze spatować. Może mnie jeszcze spatować, spokojnie. Eni pacik? Było tak dobrze. Dobra, dobra, uciekam od rogu, uciekam od rogu. Złapię teraz piona, ale ja mu zacznę uciekać wtedy. Okej. Nie złapał piona z jakiegoś powodu. A szkoda, była tak dobra partia, gdybym tej wieży... O, źle to zagrałem. Powinien go wcześniej od razu szachować, łapać go i po prostu wyjaśniać, a nie, a pajacerka się odwaliła. A szkoda, było blisko przez moment. Aj, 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 aj. A szkoda, była nadzieja na chwilę. Za duży stresik, za bardzo się tego ucieszyłem. G G. G G.